Czy zastanawialiście się kiedyś, czy istnieje taki pewien bug, który pozwala na tyle możliwości? W dzisiejszym odcinku przedstawię wam pewnego buga, którego bardzo łatwo zrobić, a ma tyle możliwości. Bez dłuższego wstępu zapraszam do oglądania. Żeby takiego buga zrobić, musimy sobie tak jakby zapisać powtórkę, jak ubieramy ubranie. Stanąć w to miejsce, gdzie jest ubranie i kliknąć F trzy, F dwa, F dwa i F trzy. Wtedy tak jakby zapisamy powtórkę, gdzie ubieramy tak jakby to ubranie. Następnym krokiem jest skoczenie i wpisanie kodu na śmierć. I wczytujemy przy tym powtórkę, jak ubieramy to ubranie i wtedy zobaczymy, że tak jakby nasza postać żyje, pomimo tego, że zginęła. Wtedy wpisujemy sobie kod na życie i tak jakby nic się nie stało. Ale czy na pewno? Nasza postać nie może wtedy bić i skakać. Klikam wszystkie przyciski na klawiaturze, a nasza postać nic nie robi poza bieganiem. Nawet nie da się wsiąść do pojazdu. Nie możemy też z żadnej broni strzelać. I wiecie, co to oznacza? Że właśnie zrobiliśmy tego buga, który niby nic takiego nie robi, a tak naprawdę robi z naszej postaci cudo świata. Żeby taki bug odblokować, trzeba tak jakby biegać cały czas w ścianę i kiedy nasza postać tak jakby zadrgnie, to znaczy, że nam się wszystko naprawiło. Możemy już spokojnie bić i strzelać. Jak widzicie, wszystko możemy. Ale kiedy skoczymy, to znowu ten bug tak jakby się zrobi. Wtedy wsuwamy po ziemi z takim ruchem. I żeby tak jakby to odblokować, trzeba znowu nacisnąć powtórkę. I kiedy nasza postać tak jakby się przebierze, to znowu nam się ten bug zrobi. Znowu nie możemy bić ani strzelać. Ale są też pewne zalety tego buga. Po pierwsze, kiedy taka policja nas zacznie gonić, to tak naprawdę nic nam nie będzie robić. Będzie za nami tylko chodziła. Jak widzicie, nic nam nie robi. Bardzo ciekawe.
Podatno, kiedy mamy aż trzy gwiazdki pościgu, to wszyscy tak jakby mają wyciągnięte pistolety, ale nikt nie chce do mnie strzelać. Tylko za mną łazą i wszyscy stoją w miejscu. I nikt nic nie robi. I kiedy się do takiego policjanta zbliżymy, to on będzie tylko coś tak na nas gapił. I nic nam nie zrobi. I w sumie jedyną rzeczą, jaką może nas zabić w takim trybie, można powiedzieć, to jest helikopter policyjny, który do nas strzela. Oraz mafia, która jest do nas wrogo nastawiona. Spójrzcie też na to, że nasza postać nie robi żadnych ruchów. Kiedy nas inni biją, to nas Tommy tylko się patrzy na nich, a żadnych animacji nie robi. Tak samo jest w przypadku, kiedy spadamy z budynku. Kiedy się spada, to nasza postać biega w powietrzu. Dziwnie to wygląda. Kiedy mamy taki bug zrobiony, to jak pójdziemy do zapisu, to go tak jakby weźmiemy ze sobą i nie będziemy w stanie zapisać gry. I to nam służy jako teleportacja. Kiedy pójdziemy sobie na daleki dystans i odblokujemy tak jakby tego buga, to nas przeniesie w miejsce tego zapisu. Ten bug ma dodatkowo dziwne zastosowanie. Na przykład możemy dzięki temu przechodzić przez ściany i możemy dostać się do miejsc, które tak naprawdę nie powinniśmy być. A nawet czasami coś takiego się stanie, że nas przeniesie na bardzo wysokie odległości, na koordynaty zero, zero i osiemset. Wtedy widzimy, jak nasza postać biega w powietrzu, a kiedy spadnie na ziemię, to nasza postać ma znowu ruch spadania. I to też może nas przenieść nie tylko na pole golfowe, ale także nawet pod wodę. Wtedy spadniemy tak jakby poza mapę i się przeteleportujemy na plażę. Ten bug ma bardzo dziwne zastosowanie. I w ogóle znalazłem taką bardzo ciekawą rzecz. Pod polem golfowym jest mostek i jedna ściana. Chyba z naszego statku Corteza. No, taka ciekawostka mała. A nawet zdarzyło mi się raz, że się przeniosłem na maksymalną wysokość, jaką mogłem być w G T A Vice City. Czyli trzydzieści osiem dziewiątek. Jak widzicie, to jest jedyny sposób, żeby w normalnej grze dostać się na tą wysokość bez użycia żadnego trainera.
A teraz pokażę jeszcze jednego buga, który też jest związany z tym bugiem, a mianowicie mieć zero życia. Musicie też podczas skoku wpisać kod na śmierć i jak wskoczycie idealnie na zebranie, to tak jakby możemy mieć zero życia. I co się teraz dzieje? Nie możemy atakować nikogo, ale wiecie co się dzieje z policją? Policja ma nas gdzieś i po prostu idzie sobie przed siebie. Po prostu ma wywalony pościg i chodzi sobie gdziekolwiek chce. Też jedyną rzeczą, która może nas zabić, jest właśnie helikopter, który do nas strzela, jedyny. I jak dostaniemy raz, to od razu zginiemy. A kiedy spróbujemy się tak jakby odblokować w tym bugu, to nasza postać dostaje zawału i umiera. I w ogóle nasza wroga mafia nie zwraca nas też uwagi. Też ma wywalone, że stoimy koło nich. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i dobijecie czternaście łapek w górę. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach G T A Vice City Discovery. Cześć i siema!